No halo, o. Siema. Dobra, załadowało się. Witam was w pierwszym odcinku chillowej gry pod tytułem Hotel Empire Tycoon. I to jest taki, sama nazwa wskazuje Tycoon, ale taki chillowy. O! Razy cycer godzinę? Ej. Przepraszam, co? Zapomniałem. Ty, co jest? Ja... Dobra, to inaczej, pokażę wam wcześniejsze hotele. Ja się nie spodziewałem, co mi tutaj da. Fajnie, tylko na co mam wydać te pieniądze? Wreszcie. Ja nie mogę. A to nie koniec, bo jeszcze tutaj mam. Pewnie. Wiedziałem. Ja nie... To było krótkie. Dobra, no to wam pokażę. Pokażę wam, jak to wygląda. Jak wyglądają te hotele, więc tutaj jest taki hotel. Szkoda, że zaczynam sobie od początku. Ale dobra, tutaj jest taki hotel, w którym prowadzimy i odblokujemy różne rzeczy. Tak w skrócie to powiedziałem. Nie spodziewałem się, że to mi to zapisze. Ale dobra. No to kryształowe wody. To. Ja nie wiem, co zrobić. Muszę pokoje ulepszę. Chociaż nie, ja na coś zbieram. Nie było tematu, kupuję wszystko. No wszystko to trzeba to kupić.
Tylko 200 zostało mi? Dobra, biorę. Dobra, wróciłem. Znaczy wróciłem, reklama się skończyła. A jest... Nie. Przecież mam już rasę 3. Czekaj, co? To może kolejny pokój kupię. To jak się kupuje kolejne pokoje? Ile? No to fajnie. No, ludzie sobie na plaży siedzą. Na przykład ta, uwaga. I się kąpie. Znaczy kąpie, co ja gadam, opala. Tutaj właśnie są takie VIP. Tu jest barman. Tu właśnie to kupiłem, pamiętam. I tutaj pokazuję też czas. To jest w ogóle bardzo fajne. Nie wiem, czy ja chcę cokolwiek kupować. Ile pokoi mamy? Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5, 10 mamy. Co ci się nie... Już się zajmuję tym. Tu, a tu ile mamy tu? Dobra. No i co? Dobra, idziemy. Są wkurzeni. Czy mam się robić? Jak ja mam to zrobić? Jak mam... Biorę. Dobra, dziękuję za kaskę. Jak ja mam to zrobić, jak ja pieniędzy nie mam? Dobra, wiecie co? Widzimy się, jak będę mieć ten 60 tysięcy. Właśnie użyłem na rasę C. Dobra. Jakby się ktoś interesował, skąd on pływa, to tutaj. Tutaj idzie i co tańczy. Uwaga, stać mnie. A czekaj, co to? Co to? Nawet na dwa mnie było stać. Co jest? Dobra. Dobra, stać mnie. Jej. Ile?
Nie stać mnie. 8? O, dobra, wiecie co? To krótki odcinek strasznie, ale ja nie wiem, co takiego mam pokazać. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Będę trochę eksperymentować z różnych gier, ale no cóż, to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek.